Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam właśnie Ciebie. Jeżeli urodziłeś się piętnastego dnia miesiąca, przekaz dla Ciebie na kolejne trzydzieści dni do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. <clears throat> Dla każdego Ciebie, jeśli urodziłeś się piętnastego, spokojnych świąt, świąt, radosnych świąt, wszystkiego co najlepsze, zdrówka, pomyślności, spełnienia obfitości, nowych pomysłów, nowych możliwości. Zdróweczka, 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 kochani. Wszystkim tym, którzy dziś obchodzą swoje święto, piętnastego grudnia. Kochani, wszystkiego co najlepsze, zdrowia, pomyślności, realizacji swoich celów, spełniajcie marzenia, bądźcie szczęśliwi, obfitości, wszystkiego co najlepsze. A teraz przekaz dla Was na kolejne trzydzieści dni. Yy, główna energia, jaka będzie Wam towarzyszyła w tym czasie, to energia runy Naudis. Yy, energia, która potrafi być energią trudną, która na nas pewne rzeczy wymusza, która poprzez wymuszenie i zdecydowanie się na coś mamy szansę na uwolnienie czegoś, na zmianę czegoś. Runa Naudis uwalnia od przymusu, odcina od trudu, od walki z losem. A więc szansa, kochani, na tą jasność, którą tutaj widać, mimo sztormu, niby burzy, jest szansa na utrzymanie, na utrzymanie się tak na wodzie. Może trochę potargać. Być może to dzieje się wewnątrz Twojego umysłu. Może czujesz to po ciele, ten huragan, te trudy, te troski, a w swoim życiu, niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy. Ale jest nadzieja, jest szansa, jest szansa na rozjaśnienie sytuacji, szansa na <clears throat> nowy, lepszy etap. Te ograniczenia y, mogą być tylko w Twojej głowie, mogą być też za pośrednictwem też innych osób, sytuacji zewnętrznych. Y, tutaj, kochani, zalecane jest bycie cierpliwym, y, bycie odpornym na te ograniczenia, nie dać się tym ograniczeniom, złapać równowagę, złapać balans. Rada Runa Ingwaz, medytuj, módl się, uziemiaj się, zastanów się, przemyśl pewne rzeczy, udoskonal pomysł, sytuację, szukaj nowych rozwiązań, mówi Naudis, tak, żeby wyjść z tej trudnej sytuacji, ale nie rób niczego na siłę, nie rób z przymusu takiego, że na tu i teraz. Wszystko wymaga cierpliwości, zastanowienia się, nie odgradzania całkowicie od świata, od ludzi, ale chwilowe zatrzymanie na przemyślenie, przemedytowanie, udoskonalenie pewnych rzeczy, które może już zasiałeś, które wymagają jeszcze pewnego <clears throat> dopracowania. Daj sobie na to czas, ze spokojem, a to da możliwość rozwoju i w przyszłości zadowolenia, osiągnięcia lepszego, <clears throat> lepszego, nowego, tak? Więc jakby yy, nie, że karty mówią, żebyś żył teraźniejszością, żebyś zaufał sobie, yy, bo żeby osiągnąć sukces, żeby być zadowolonym, szczęśliwym, żeby spełniły się marzenia, żebyś spełnił te marzenia, żebyś zrealizował cele, no to jakby nie było, yy, mogą być trudności na tej drodze, które staną w drodze po, po, tak, po, po, ten upragniony, po te upragnione szczęście. Więc jakby one tylko cię wzmocnią i dalej pójdziesz silniejszy, tak? A więc nie, yy, nie daj się wstrzymać ty, temu swojemu lękowi, tej swojej obawie, yy, ale też przeszłości, bo być może pewne rzeczy z przeszłości cię tutaj zatrzymują, żeby móc pójść dalej. Rada jest taka: przemedytuj, przemyśl, przećwicz, prze, wycisz się, uziem się, zastanów się, dopracuj, poszukaj nowych pomysłów, nowych rozwiązań. Tutaj mówi yy, Naudis. A masz szansę na zmianę. Wszystko idzie swoim tempem. Wszystko ma swój czas. Uzbrój się w cierpliwość. Warto się na chwilę zatrzymać, zastanowić, żeby móc pójść dalej. Szukaj nowych rozwiązań, nowych yy, wyjść. Zastanów się, nie rób nic w pośpiechu. Masz szansę wejść, wejść w nowy etap życia, ale jest potrzebny spokój. A wewnątrz siebie dostrzeżesz nowe perspektywy, nowe możliwości, nowe rozwiązania trudnej sytuacji, ale trzeba by się wyciszyć. Ta równowaga jest potrzebna, bo lęk, obawy, to co w twojej głowie, to cię niszczy. Nie daje takiego y, spojrzenia y, na pewne rzeczy i dostrzeżenia pewnych rzeczy. Należałoby myśleć pozytywnie. Jeżeli siedzisz w tych lękach, obawach, to cały czas myślisz o tym, że do, dosięgnie ci coś negatywnego, a to nie o to chodzi. O to chodzi, żeby myśleć o tym, co chcesz, żeby osiągnąć, o te pozytywne. I to jest możliwe. To jest możliwe, bo zadbanie o swoje myśli <clears throat> to nie myśli zawładają tobą, tylko ty kierujesz tymi myślami. I ty masz ogromny wpływ na te myśli.
Dlatego tak ważne jest, żeby złapać tą równowagę, żeby nie dać się tym negatywnym myślom, tym negatywnym <clears throat> sprawom. Tak? Także tutaj y, ważna jest cierpliwość, ważny jest czas, y, ważne jest zastanowienie się, nie robienie niczego na y, łapu-capu, tylko zastanowienie się, przemyślenie, udoskonalenie pewnych rzeczy, a przyjdą nowe rozwiązania. Może to też nie jest dobry moment, tak, na takie szybkie działanie w tej chwili. To będzie czas y, świąteczny, noworoczny, ale z nowym rokiem już będzie dużo więcej możliwości i wtedy może warto teraz pozwolić sobie do końca roku przemyśleć pewne rzeczy, zastanowić się, a nowe możliwości się pojawią. Przyjdą nowe możliwości, bo jest szansa na nowy etap, lepszy etap, kochani. Finanse. Isa. No tutaj przede wszystkim może być tak, że no, będzie jakiś zastój w interesach, tak? Jakieś z tego tytułu ograniczone przychody, wydatki. Może będziesz na zwolnieniu lekarskim, więc będziesz tutaj miał mniejszy przypływ finansowy, zasiłek chorobowy, albo przejdziesz na emeryturę, czy, czy, czy przejdziesz na rentę, będą to mniejsze pieniążki. Będziesz w głowie myślał, że nie wystarczy na to, na to i to będą te ograniczenia. Tak, warto wyciszyć umysł, poszukać nowych rozwiązań, bo stworzą się nowe możliwości. Ale może nie od razu, w grudniu, ze spokojem, bo przyjdzie możliwość podjęcia nowej pracy, dodatkowej pracy, z której masz szansę uzyskać y, dodatkowe pieniążki i wejść w lepszy etap życia, ale ze spokojem, nie na y, szybko. Nie inwestuj w tej chwili pieniążków. To nie jest dobry czas na inwestycje, runy tutaj mówią. Y, Zastanów się nad każdą decyzją finansową. Jest szansa na wyjście z kryzysu. Jeżeli dobrze się zastanowisz, przemedytujesz to, co przed chwilą mówiłam, uziemisz się, przemedytujesz, przemodlisz, zastanowisz się, ulepszysz pewne rzeczy, wyciszysz umysł, przyjdą dobre pomysły i masz szansę wyjść z trudnej sytuacji finansowej dzięki dobrym pomysłom i ciężkiej pracy. Runa Ingwaz mówi, że po-, pojawią się, pojawi się szansa na to, że będzie zalążek dobrobytu i, na szan-, i przyjdzie szansa na uwolnienie się od walki z losem. Te ograniczenia są w Twojej głowie być może, tak? I tak jak mówiłam, przyjdzie rozjaśnienie tej sytuacji. W tym momencie jest zatrzymanie, albo będzie chwilowe zatrzymanie, ale ono jest też po coś, tak? Żeby się zastanowić, żeby przemyśleć, co dalej, a będą nowe możliwości, jest szansa, tutaj runy mówią, jeżeli skorzystasz z tych energii, będziesz szukał nowych rozwiązań, nie na szybko, dać sobie cierpliwie czas, bo może to nie jest ten moment w tej chwili, w tej chwili dać sobie czas odpocząć, przemyśleć, zakończyć ten jeden etap, tak? Zastanowić się, co dalej, jak ulepszyć pewne rzeczy, co zmienić, żeby móc, móc wejść w nowy etap już z takim pełnym zapałem, z, ze zregenerowaną tak, siłą, z pełnym zdrowiem, bo być może, że będziesz też w szpitalu, na jakiejś terapii, będziesz to kończył, przyjdzie ozdrowienie i wtedy z taką werwą, siłą, zaangażowaniem, tak, przemyśleniem sobie, bo ten czas y, pozwól sobie na zadbanie o siebie i ciała, i umysłu. I wtedy, i wtedy uda się, bo jest szansa. Tutaj jak najbardziej jest szansa na nowy, lepszy czas, szansa na poprawę finansów, jak najbardziej, tak? Ale nie tu i teraz. Trzeba cierpliwie poczekać, szukając nowych rozwiązań, nie na siłę, nie na hipcika, przemyśleć pewne rzeczy, zastanowić się. Tak tu mówią runy. Jeśli chodzi o pracę, no to jest Sowillo, a więc jest szansa na nową, dobrą pracę, szansa na dodatkową pracę, nawet szansa na objęcie stanowiska wyżej, a być może właśnie też zastanawiasz się, czy, czy, czy sobie poradzisz, czy, czy jest szansa na to, że, że otrzymasz taką propozycję. I jakby żeby ze spokojem przemyśleć sobie to, przeanalizować, nie robić niczego w pośpiechu. Dobrze rozważyć tą nową propozycję. Tutaj runy przestrzegają, przynajmniej Naudis o tym mówi, tak, że jeżeli przyjdzie jakaś nowa propozycja, to należy ją dobrze rozważyć. Nic na szybko. Tutaj cierpliwość jak najbardziej, aż po prostu z tych kart tą cierpliwość widać. Pojawią się nowe pomysły, aby wyjść z trudnej sytuacji zawodowej. Pojawią się nowe pomysły, tym samym, żeby wyjść z trudnej sytuacji finansowej, bo to jedno z drugim się wiąże, kochani. Także nie obawiajcie się, że przejdziecie z nowym rokiem na emeryturę, rentę i, i, i albo jesteście na zwolnieniu lekarskim, albo będziecie na zwolnieniu lekarskim, będziecie przebywać w szpitalu może na jakiejś terapii i że wam nie starczy. To wszystko się poukłada ze spokojem, dajcie sobie cierpliwość, poszukajcie nowych rozwiązań, ale wyciszcie umysł, bo inaczej nic do was nie dojdzie. Jest szansa na, yy, kochani, na normalne, yy, na normalne życie. Szansa, jeżeli wyciszycie umysł, przemedytujecie, przemodlicie, to pojawią się nowe pomysły, żeby wyjść z tej trudnej sytuacji. Tak? Zobaczcie, jakie jest piękne słoneczko. Jest szansa.
Daj sobie chwilę. Nie już myśl, że sobie nie poradzisz. Poradzisz sobie. Bądź cierpliwy, bo runy tu mówią, że jest szansa na podpisanie nowej umowy. Jest szansa na zakończenie zwolnienia, czyli na wyjście z choroby. Pojawią się nowe perspektywy. Też w nowej pracy, w starej pracy. Będziesz miał szansę na awans. Nie myśl o tym. To z, z awansem przyjdzie możliwość zarobienia większych pieniążków. Ale ze spokojem. Nie na siłę. Tutaj też, jeśli miałabym patrzeć na daty, to też tu ważne daty, ważne sprawy, jeśli chodzi o sferę zawodową, między dwudziestego stycznia a osiemnastego lutym. Też może się tutaj coś dobrego dla Ciebie podziać. To już wybiega poza ten miesiąc, ale tak tutaj z run czytam. Kochani, jeśli chodzi o relacje, tutaj szansa na zakończenie karmicznych spraw, karmicznych związków, karmicznych relacji. Daj sobie czas, odpoczynek po tej relacji, żeby móc wejść w nowe, z taką wewnętrzną zgodą. Masz szansę tutaj na dokończenie karmy, tu już się karma dopala, tak, koniec. Przyjdzie wyzwolenie od przymusu, o może od trudnego, odejdziesz od trudnego, niszczącego partnera, albo odszedłeś, odeszłaś od y, takiej osoby i teraz będziesz zaczynać życie na nowo. Szansa na, y, na lepsze, na poprawę, na uwolnienie się od walki z losem, y, na rozpoczęcie czegoś nowego. Y, ważne, żeby być cierpliwym, y, y, nie narzucać sobie niczego, mieć y, otwarte oczy, bo tutaj przed tobą pojawią się szanse i możliwości od losu. I warto, żeby mieć ten wyciszony umysł, żeby dostrzec te niespodzianki, bo one nie będą cały czas dostępne. Jeśli chodzi o tutaj o relacje, czy to partnerskie, koleżeńskie, tutaj runy mówią, żeby dać sobie spokój, dać sobie czas, ale też pamiętać, żeby nie izolować się całkowicie od ludzi, żeby nie przyspieszać niczego, nie złościć się, niecierpliwość niczego nie zmieni. Tu trzeba dać sobie cierpliwość. Dopala się, dopalają się pewne rzeczy, szansa na zmianę, szansa na nowe, lepsze. Kochani, na uwolnienie się, na dokończenie pewnych rzeczy. Tu się dopala karma i szansa na, dla ciebie, na nowe i lepsze. Dla niektórych, kochani, Miłość, a dla niektórych zakończenie miłości. Także nie obawiaj się, jeżeli wchodzisz w związek małżeński, no, będzie to relacja karmiczna, będziesz rozpoczynać nowy etap w życiu. Warto się zastanowić, przemyśleć, przemedytować yy. <clears throat> i przygotować się do tego nowego etapu. Dla niektórych koniec karmy, kochani, koniec związku, koniec relacji, uwolnienie się, zakończenie. Jeśli chodzi o zdrówko, kochani, będzie dobre zdrowie, ono przyjdzie, przyjdzie zakończenie choroby. Dużo też wskazanie na przebywanie na świeżym powietrzu. Może tutaj właśnie ktoś będzie po terapii albo po pobycie w szpitalu, będzie rozpoczynał nowe, będzie w tej fazie ozdrowienia, będzie przechodził w ten lepszy, lepszy, nowy początek. Nie zamartwiaj się, <clears throat> tak, bądź cierpliwy, wszystko toczy się prawidłowo. Jest tu szansa na koniec choroby, na wejście w nowy, lepszy etap i y, ruszenie do przodu. Ale daj sobie jeszcze ten czas, bądź cierpliwy, wszystko toczy się prawidłowo, nie przyspieszaj niczego na siłę, to zwolnienie ma szansę się zakończyć, ty masz szansę stanąć na nogi, jeżeli przebywałeś w jakimś ośrodku, czy byłeś na terapii, czy, czy, czy w szpitalu, to tutaj, jeżeli to się przydarzy, czy będzie taka sytuacja, to będzie też koniec tego wszystkiego. Będzie to dobre zdrówko, nowy początek w zdrówku, więc nie obawiaj się po zdrowieniu, po, po zwolnieniu, po zatrzymaniu, będzie szansa na nową pracę, na tutaj, na rozpoczęcie życia na nowo, na tak, być może, że korzystaj z terapii, bo właśnie <clears throat> w związku też się źle działo, tak? To tu szansa na wyzdrowienie, na powstanie na nowo. Ewidentnie kończą się pewne rzeczy, będą ograniczenia, ale jest okazja tutaj na szukanie nowych rozwiązań, nowych pomysłów. Niczego nie przyspieszajcie na siłę, dajcie sobie cierpliwość, zastanówcie się, przemyślcie, jeszcze pewne rzeczy przemedytujcie, przemódlcie, zastanówcie się, dajcie sobie taką no, wewnętrzną zgodę na to, że to nie jest taki dobry moment na to, żeby już ruszać. Jeszcze jest czas ze spokojem. Finanse są trudniejsze, może coś, na co czekasz, nie przyjdzie w tym czasie, ale nie obawiaj się, to przyjdzie troszeczkę później, dasz sobie radę. Przyjdą nowe możliwości, nowe szanse, Jeżeli się zastanowisz, będziesz miał równowagę, będziesz miała równowagę tutaj, zadbasz o tą równowagę psychiczną, to dojrzysz pewne rzeczy, dojrzysz nowe pomysły, pojawią się nowe rozwiązania, tylko trzeba byłoby mieć oczy szeroko otwarte, kochani, bo jest szansa na wyjście z choroby, jest szansa na poprawę sytuacji, jeśli chodzi o materialną i zawodową, tu wszystko i zakończenie też relacji trudnych. Tutaj wszystko naprawdę się ułoży, tylko zalecana cierpliwość, nie wymuszanie niczego, nie robienie na siłę. Tutaj jest wskazanie, bo macie piękne słoneczko, zobaczcie, jak ono cudnie świeci. Macie szansę osiągnąć zwycięstwo. I w zdrówku tutaj też jest zakończenie. I szansa na niespodzianki od losu, które zmienią twoje życie. Może się czymś martwisz w relacjach, tak? Czy, czy, czy jesteś sam i obawiasz się, że nikogo nie poznasz. No szansa na zmianę życia, bo postawi przed tobą y, los osobę, która może wpłynąć pozytywnie na, na ciebie, na twoje życie też, tak? Także trzeba mieć oczy otwarte szeroko, kochani, i otworzyć się. Elastyczność. Życie jest pełne niespodzianek i zmian. Płyń z prądem. Opór stanowi źródło kłopotów. No właśnie. Nie blokuj myślami, lękami, obawami. Z cierpliwością analizuj i korzystaj z tych nowych pomysłów, podpowiedzi. Poproś swojego anioła o pomoc w otwarciu umysłu i serca na nowe pomysły i idee. No proszę, jak tożsame. Jeśli zaakceptujesz możliwość wybrania innej drogi, otworzą się przed tobą niewidoczne wcześniej drzwi. Z łatwością przejdziesz przez zmiany. Każdy problem da się rozwiązać. Popatrz więc z miłością i nadzieją na wszystko, co cię otacza, a poczujesz, jak swobodnie przepływa przez ciebie życiowa siła. Poczujesz się zdrowy i pełen życia, odnajdziesz w sobie niezbędne siły i mądrość, które pomogą ci stawić czoła zmianom. Jestem wolny i elastyczny. Można tak afirmować. Kochani, to jest piękne przesłanie od aniołów światła, dokładnie takie, o których ja wcześniej mówiłam. Wszystko to samo. Także otwórzcie się na te zmiany, na te nowe pomysły, idee, bo one dają Wam możliwość nowego początku. Wszelkie trudności, które się pojawią czy pojawiły, mają szansę yy, no tutaj yy, się rozwiązać poprzez miłość i nadzieję i uwierzenie w swoją siłę. Poprzez właśnie równowagę, balans, zaakceptowanie pewnych rzeczy, dać, danie zgody na to, że w pewnym czasie pewne rzeczy się zadzieją. Na wszystko jest czas i miejsce, kochani. Taki przekaz też od aniołów światła i wsłuchiwanie się Słuchaj, co podpowiada Ci rozsądek. Pozwól, by Twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek Twojego życia. No właśnie, wsłuchać się w siebie. Potrzebna równowaga, kochani. I podpowiedź anielska dla Ciebie. Podpowiedź numer jeden. Mało prawdopodobne. Podpowiedź anielska numer dwa. Odpuść. I podpowiedź numer trzy. Nie przestawaj. Taki przekaz dla Was, kochani. Bardzo y, oczyszczająca energia, kończąca trudne rzeczy, trudne sprawy, pozwalająca wejść w nowe, lepsze, ale pamiętajcie o cierpliwości, o szukaniu nowych pomysłów, nowych rozwiązań, nie na siłę, nie na hipcika, ze spokojem i śmiało z nowym rokiem w nowe, kochani. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.